Zapraszamy Państwa do lektury książki Marshalla Rosenberga pod tytułem Porozumienie bez przemocy. Jest to książka poświęcona relacjom międzyludzkim i rozwiązywaniu konfliktów. Marshall Rosenberg był założycielem Międzynarodowego Towarzystwa Center for Nonviolent Communication, czyli Porozumienie bez przemocy. Jest to książka poświęcona przede wszystkim rozpoznawaniu potrzeb, które człowiek ma i w zależności od tego, czy potrafi, czy nie potrafi je komunikować, tak skutecznie będzie działał, a także żył w harmonii z innymi ludźmi. Niewyrażone potrzeby, które są tutaj kluczowe w badaniach Marshalla, są przyczyną powstawania konfliktów między ludźmi w codziennych relacjach, a także w relacjach międzynarodowych. Człowiek w społeczeństwie zachodnim jest wychowywany za pomocą pewnych struktur i zasad, które nie zawsze mają właściwe takie oddziaływanie, ponieważ jesteśmy wychowywani w takim duchu rywalizacji, oceniania, <clears throat> stawiania pewnych żądań, co prowadzi do konfliktów zarówno w rodzinach, w małżeństwach, jak i w grupach społecznych, w szkołach, w grupach narodowościowych, aż po wojnę między krajami, między narodami. Są to bardzo złożone problemy, które tak naprawdę można rozwiązywać za pomocą bardzo długiego procesu, ale jest on generalnie sprowadzony do rozpoznawania i wyrażania potrzeb, współodczuwania, empatii i stosowania technik prezentowanych w tej książce do rozwiązywania konfliktów. Marshall Rosenberg w swojej książce uczy nas, jak rozpoznawać swoje potrzeby, swoje emocje, a także w sposób asertywny i pokojowy je komunikować. Zapraszamy do zapoznawania się z tą bardzo ciekawą <clears throat> lekturą i jest to książka do wypożyczenia w Bibliotece Politechniki Lubelskiej.